Jak przechytrzyć naciągaczy i nie stać się ofiarą wyłudzenia? Na to pytanie odpowiedź doskonale znają już uczestnicy konferencji zatytułowanej Stop Oszustom.
Jak już jestem sama, nikogo nie wpuszczam, chociażby to nie wiem, kto to był, nie wpuszczam, bo już mi się parę razy tak udało, że byłabym się dała złapać.
Seniorów zaprosili na to spotkanie policjanci Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie i uczniowie pierwszego Liceum Ogólnokształcącego.
Zależy nam bardzo na tym, żeby nasi seniorzy byli świadomi, żeby przede wszystkim zapobiegać, czyli ustrzec ich przed tak zwanymi popularnymi przestępstwami na wnuczka, na policjanta i każdymi innymi, którymi wymyślają sobie przestępcy.
Nie udostępniać danych przez telefon i nie wpuszczać do domu obcych osób. Choć te zasady wydają się oczywiste, wyłudzenia to realny problem, z którym nieraz spotkali się już mieszkańcy Jaworzna.
Mnie samą dotyczyła coś takiego i ja już wiedziałam, że jak powiedziałam facetowi, proszę mi podać nazwisko, ja zadzwonię na policję, czy pan jest takim policjantem, czy pan pracuje w tej komendzie. Facet się wyłączył, czyli okazało się, że był oszustem. I na dobrą sprawę większość naszych członków takie właśnie ma odczucia.
Jednym z ważnych tematów poruszonych w tym gronie były też policyjne aplikacje Moja Komenda i Krajowa Mapa Zagrożeń.
Ponownie zaprezentowaliśmy aplikację Moja Komenda, na której można znaleźć informacje dotyczące dzielnicowych, czyli najważniejszy numer telefonu do dzielnicowego i kto nim jest. Również mówiliśmy o aplikacji Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa, na której można zgłaszać wszelkie niepokojące nas sytuacje w postaci np. nieprawidłowego parkowania, dzikich wysypisk śmieci oraz innych rzeczy, które nas niepokoją. Wtedy dzielnicowy bądź funkcjonariusze innych pionów dostają taką informację i reagują w jak najkrótszym czasie.
W spotkaniu uczestniczyła licealna młodzież. Uczniowie dobrze wiedzą, że oni także mogą przyczynić się do bezpieczeństwa swoich dziadków.
Możemy sami zapobiec takowym działaniom, ostrzegając naszych bliskich, nasze rodziny. Możemy dokładnie właśnie opisać, jak oszuści działają, możemy zapobiegać temu. Właśnie w przypadku, kiedy dzwonią z oszustwami na wnuczka, na policjanta, rozłączyć się od razu. Także myślę, że takie spotkania są bardzo potrzebne.